Cześć kochani, witajcie na kanale Urodomaniaczki by Hebe. Dzisiaj ze mną jest specjalny gość, czyli Karolina Sobańska.
Cześć, bardzo mi miło.
Myślę, że wielu z Was na pewno świetnie kojarzy Karolinę i głównie ze względu też na Twoją miłość do naturalnych kosmetyków.
Tak, myślę, że jeżeli ktoś mnie kojarzy, to też wie, że ta ewolucja mojej drogi była dosyć ciekawa i, i trochę mi zajęło, zanim zaczęłam wprowadzać kosmetyki naturalne, ale teraz jak najbardziej jest to ulubiony rodzaj produktów, jakie stosuję na co dzień.
Super, bo to jest też mój ulubiony rodzaj produktów i dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o naturalnej pielęgnacji, więc zostańcie z nami. Pamiętajcie też, żeby subskrybować kanał, jeśli chcecie być z nami na bieżąco i zaczynamy. Karolina, myślę, że my obie jesteśmy fankami naturalnej pielęgnacji i powiedz mi e, i naszym widzom ogólnie o tym troszeczkę, jak zmieniało się to u Ciebie i co sprawiło, że w ogóle przeszłaś na tą stronę mocy może trochę więcej.
U mnie, tak jak w przypadku wielu kwestii w moim życiu, sporo zaczęło się od zmiany diety i przejścia na dietę roślinną i wtedy zaczęłam zwracać uwagę na to, jakich używam kosmetyków pod kątem tego, czy są one wegańskie. I myślę, że to warto powiedzieć, co to w ogóle znaczy, że kosmetyki są wegańskie, bo śmiałam się, że moja znajoma kiedyś została zapytana, czy skoro jej kosmetyki są wegańskie, to znaczy, że można je jeść.
Tak.
Więc nie, to nie o to chodzi, chociaż wiele składników myślę, żeby nam nie zaszkodziło, nawet gdybyśmy je spróbowali, ale nie próbujcie tego robić. Um, ja stosuję kosmetyki, tak jak powiedziałam, wegańskie, to znaczy, że nie mają żadnych składników pochodzenia zwierzęcego i też nie są one testowane na zwierzętach. Także jest to całkiem proste. Ale wracając do mojej historii, to um, sięgnęłam po kosmetyki wegańskie, a one bardzo często są naturalne.
Naturalne.
I tak otworzył się ten cały świat przede mną.
Mhm.
Zobaczyłam, jak wiele jest wspaniałych marek i produktów, które oferują naturalne kosmetyki i ta pielęgnacja zaczęła się u mnie zmieniać.
Mhm.
Warto być bardziej cierpliwym przy tych kosmetykach naturalnym, stosow- naturalnych, stosować je codziennie i zobaczyć, że po kilku miesiącach rzeczywiście kondycja skóry jest po prostu świetna, jest o wiele lepsza.
Tak, to się wszystko pięknie zmienia.
Że to nie jest szybkie rozwiązanie, a takie długoterminowe dbanie, takie bardziej holistyczne podejście.
Mhm. Mhm. Karolina, to powiedz nam jeszcze, na co zwracasz uwagę przy wyborze takiego kosmetyku? Czy na przykład kierujesz się jakimiś certyfikatami i tak dalej?
Po pierwsze, ja się najczęściej kieruję rekomendacjami i, i lubię słuchać ludzi, którzy wiedzą więcej ode mnie o, o pielęgnacji i, i wtedy testuję te produkty, które są rzeczywiście polecane.
Mhm.
Ale wiem, że wiele z nas, zarówno wiele z naszych obserwatorek też lubi właśnie buszować po galeriach i wynajdować jakieś nowinki um, kosmetyczne i dlatego warto pamiętać o certyfikatach.
Mhm.
Jeżeli Was interesują kosmetyki naturalne, to właśnie ich szukajcie na opakowaniach, wtedy wiecie, czego się spodziewać po danym produkcie.
Mhm.
I takie dwa certyfikaty, które moim zdaniem są naj Nie powiedziałabym, że najlepsze, ale najbardziej rozpoznawalne i którymi ja się kieruję, to jest EcoCert i certyfikat tak.
Mhm.
vegan.
EcoCert macie tutaj, więc możecie sobie go zobaczyć.
Tak, on jest chyba taki w ogóle najbardziej, tak, tutaj też go mamy.
To jest taki, znaczy chyba na tamtym opakowaniu też jest.
On jest chyba najbardziej znany i najbardziej uznawany w ogóle na całym świecie.
Tak, rozpoznawalny też. Mhm.
I on generalnie mówi o tym, że kosmetyki są naturalne, w dużej części pochodzenia organicznego. I też wiem, że są jakieś podtypy tego ekocertyfikatu, ale um,
Mhm. Tak. Tutaj jest właśnie Kosmos Natural, czyli taki booster jakby dla tego certyfikatu.
tak, tak. On oznacza, że ten kosmetyk nawet na Marsie będzie uznawany za naturalny i <laughs> organiczny.
Tak.
Ale tak, to jest na pewno coś, czemu warto ufać. Właśnie drugi też jest tutaj na tym produkcie i to jest certyfikat Vegan Society, który po prostu oznacza, że dany produkt jest wegański, czyli żaden ze składników nie był testowany na zwierzętach i wszystkie składniki są pochodzenia roślinnego. Także dla mnie jest to zielone światło, że warto tego um, spróbować.
Akurat tutaj w tym wypadku też masz taką polską markę, e, która jest stosunkowo nowa na naszym rynku, e, i to, co w wypadku tej marki, to jest Only Bio, jest naprawdę super, to to, że też e, opakowania są biodegradowalne i to jest naprawdę super.
Tak, trafiłaś, trafiłaś w sedno, bo dla mnie to jest kolejny, kolejny bardzo ważny czynnik przy wyborze produktów, to jest to, jakie jest to opakowanie. To jest ekstra, że one są w szkle, że też plastik jest właśnie biodegradowalny, tak, więc on też y, chroni nam tutaj wszystkie składniki, które są w środku.
Tak, i to jest ciemne szkło, bardzo ważne. Mhm.
No i tak jak powiedziałaś, polska marka, więc wspierajmy te, te polskie marki, bo robią naprawdę kawał, kawał dobrej roboty.
Tak, tak, tak. To zaczynamy po kolei może od oczyszczania skóry i od mycia. E, powiedz, co stosujesz i co lubisz.
Generalnie wydaje mi się, że zgodzisz się ze mną, oczyszczanie to jest najważniejszy krok pielęgnacyjny, bo jeżeli nie oczyszczamy buzi, nie zmywamy do końca makijażu, to straszne rzeczy się dzieją na naszej twarzy, także niezależnie od tego, o której wracamy do domu i jak bardzo jesteśmy zmęczone, naprawdę warto oczyścić twarz.
Tak. Katastrofa gotowa. <laughs> Dokładnie. To jest, to jest mus.
Ja myję twarz zazwyczaj jakimś żelem do mycia twarzy albo mydłem i tu mamy bardzo fajny produkt z marki, o której mówiłyśmy, czyli właśnie Only Bio i on jest biodegradowalny w szkle i ma bardzo, bardzo, bardzo fajny skład.
Mhm.
Wszystko jest tutaj opisane, też jest bez S L S-ów, parabenów, silikonów, także ja zdecydowanie jestem na tak.
E, ja mam tutaj też taki produkt polskiej marki i to jest Duetus. Em, to jest też taka marka, którą ja stosowałam i testowałam w pewnym momencie dość intensywnie, chociaż ja mam, em, jakby suchą skórę, a ona jest moim zdaniem dedykowana bardziej do skór mieszanych albo tłustych. E, I to jest kolejny bardzo fajny produkt. On w składzie ma na przykład tutaj, e, kwas salicylowy i kwas mlekowy, ale też ekstrakt z nagietka i ekstrakt z lukrecji. Lukrecja będzie nam trochę skórę jakby rozjaśniać, e, natomiast nagietek bardzo fajnie łagodzi różne stany zapalne, e, wspomaga jakby leczenie, gojenie i regenerację. Więc myślę, że to jest też taki bardzo fajny polski produkt, jeśli szukacie czegoś do mycia właśnie takiej skóry, nie wiem, bardziej tłustej albo mieszanej.
Mhm, bardziej problematycznej.
Mhm, tak, on jest naprawdę super.
To co, przechodzimy dalej?
No, myślę, że do hydrolatów.
Tak, ja myślę, że warto powiedzieć o hydrolatach, bo to są, myślę, jeszcze trochę niedocenione produkty, ale jest ich już coraz więcej na rynku.
<laughs> Więcej, na szczęście.
Ja po prostu uwielbiam hydrolat różany.
Ja też. Ojej.
Jako odświeżenie w ciągu dnia. Ja też e, trzymam go na przykład w lodówce, e, po to, żeby móc sobie w upalny dzień sprysk- spryskać e, buzię.
Jejku, ja robię tak samo.
I też jest ważne, że nawet jeżeli jakiś produkt nie ma certyfikatu, to warto po prostu sprawdzić jego skład. I tutaj mamy, um, to jest sam hydrolat różany, nie ma tutaj żadnych dodatków, więc jest to produkt, który jak najbardziej wpisuje się w całą konwencję naturalną i możemy też powiedzieć o zastosowaniu hydrolatu. Ja oprócz tego, że właśnie w upalne dni lubię sobie spryskać nim twarz, to też dobrze jest na przykład przed nałożeniem maseczki zwilżyć nim buzię zamiast wodą, albo kiedy robimy maseczkę, mm, tak, to też jest super, że właśnie y, wiele osób nie wie, że kiedy mamy maseczki oglinki na przykład, to one zaczynają nam zastygać na twarzy i bardzo wiele kobiet doprowadza do tego, że one nam zastygają.
Tak. Mhm. Algową, ja uwielbiam maseczki algowe. Mhm. Glinki, tak. Mhm.
A to jest bardzo, bardzo złe, bo wtedy może nam pękać autentycznie skóra i warto sobie spryskać twarz hydrolatem w trakcie, kiedy maseczka jest na naszej twarzy.
Mhm. Tak, co chwilę, żeby ona nie zastygła. Mhm.
Także to jest super, super patent i jeżeli robimy właśnie glinki, to też możemy je rozrabiać z hydrolatem, a nie z wodą. Także polecam Wam właśnie taki trik.
Kolejnym krokiem, e, pielęgnacyjnym, który ja osobiście bardzo uwielbiam, jest złuszczanie skóry i takie kosmetyki, po które bardzo często sięgam, to są peelingi. I tutaj mam peeling enzymatyczny, który jest naprawdę fajny dla osób, które z jakichś powodów nie mogą stosować peelingów mechanicznych.
Tak jest właśnie w moim przypadku, że kiedy mam jakieś niedoskonałości na, na cerze, to przerzucam się z peelingu mechanicznego właśnie na enzymatyczny, czyli peeling chemiczny, bo wtedy nie ma tych granulek, które podrażniają nam skórę jeszcze bardziej, sprawiają, że te um, bakterie się rozprowadzają po całej skórze.
Mhm. Tak, tak.
Także ja uwielbiam peelingi enzymatyczne.
Widzicie? On jest faktycznie taki bardzo gęsty i ma taką, e, dość oleistą konsystencję. W peelingach enzymatycznych najczęściej mamy w składzie bromelainę i papainę. I to są też, e, takie składniki, które złuszczają nam, e, wierzchnią, mm, jakby wierzchni, mm, naskórek, tak.
Naskórek.
I dzięki temu nasza skóra właśnie robi się bardzo gładziutka, e, i też możemy jakby poradzić sobie, mm, w pewnym sensie z zapychaniem albo ze skórnikami właśnie z pomocą takich peelingów. I pamiętam też, że chyba w jednym z ostatnich odcinków tutaj z Laurą Lee jedna z widzek napisała, że właśnie takie bardzo częste stosowanie, e, peelingu enzymatycznego bardzo odmieniło jej skórę. I tutaj ten peeling, e, orientany to jest właśnie taki bardzo delikatny produkt, który możemy stosować nawet dość często. Po peelingu enzymatycznym nasza skóra jest idealnie wygładzona i złuszczona, więc też gotowa na to, e, żebyśmy nałożyły na nią na przykład maseczkę. I tutaj widzicie, mam, e, taką nawilżającą maseczkę, Uzdrowisko. To też jest produkt naturalny. I teraz tak, polska marka.
Polska marka, więc super, znowu wspieramy lokalnie.
E, też zresztą bardzo ładny design. E, i pokażę Wam, jak wygląda.
Ona ma taki bardzo ładny, widzisz, żółty, dość bogaty kolor i zawdzięcza go właśnie olejkowi z rokitnika.
Mhm.
Olejek z rokitnika solo jest taki naprawdę nasycony, bardzo mocno pomarańczowy i też bardzo odżywczy.
Super. Mogę?
Oczywiście, proszę.
Ale bardzo ładnie pachnie.
Bardzo ładnie pachnie, tak, bardzo mocno odżywia skórę i, i jest naprawdę bardzo fajny. To też jest jeden z moich ulubionych olejków, jeśli chodzi o pielęgnację cery. Ale oprócz pielęgnacji twarzy mamy jeszcze oczywiście pielęgnację ciała.
Tak, mam wrażenie, że trend na naturalną pielęgnację zaczął się w kontekście cery, potem zrobiło się trochę bardziej głośno o ciele, o włosach, ale mamy też inne produkty, których używamy na co dzień, a czasami zastanawiamy się nad tym, skąd one pochodzą, jakie mają składniki, a tutaj chciałam Wam pokazać dwa bardzo fajne produkty.
Mhm. Tak.
Pierwszy z nich to jest krem do rąk Organic Kitchen, który ma w sobie olejek sosnowy i ekstrakt z jałowca i ma też taki bardzo właśnie naturalny, leśny zapach.
Mhm. Taki przyjemny zapach, tak, bardzo fajny.
I też jego kolor jest taki, kojarzy się z naturalnymi kosmetykami. Ja lubię, kiedy one są takie właśnie nie za bardzo wybielone.
Kamy, tak, jest taki leciutko zielony. Mhm, tak, nie idealny.
E, tak, aż mm, chętnie go powącham i nawet sobie nałożę, bo kremu do rąk nigdy nie jest e, za mało. Natomiast przejdę do drugiego produktu, bo to jest w ogóle fajny, fajny temat, ponieważ jest to naturalny dezodorant.
Mhm.
Ja od dawna stosuję naturalne dezodoranty, bardzo je lubię, ale przyznam szczerze, że to jest kwestia trochę takiego przestawienia się, bo one nie sprawiają, że się nie pocimy, tylko niwelują jakieś nieprzyjemne zapachy.
Mhm.
Także trzeba się przygotować na to, że nasz organizm, nasze ciało będzie wydzielało pot, ale będzie on miał, miejmy nadzieję, przyjemny zapach, <laughs> tak jak w przypadku właśnie tego produktu Mary Lou Bio.
Mhm.
I to też jest ciekawe, tak jak poprzedni produkt miał EcoCert, o którym wcześniej mówiłyśmy, ten ma biocertyfikat, który jest certyfikatem francuskim i aby dostać ten certyfikat, potrzebujecie EcoCertu, ale jest to tylko i wyłącznie certyfikat przyznawany we Francji. Także jeżeli macie jakieś produkty niekoniecznie pochodzenia polskiego, to warto zwrócić uwagę też na te certyfikaty z innych krajów, w tym przypadku właśnie ten francuski certyfikat bio.
Pamiętajcie, że teraz w Hebe trwa Festiwal Kosmetyków Naturalnych i Wegańskich, więc wszystkie informacje będziecie miały oczywiście w opisie. A Karolina, powiedz jeszcze, od czego się zaczęła Twoja przygoda z naturalnymi kosmetykami?
Powiem Ci, że to było wiele lat temu, ale na pewno zaczęło się od pielęgnacji twarzy. Wydaje mi się, że jednak najlepiej jest porządnie zadbać o naszą buzię i ja od tego zaczynałam.
Mhm. Mhm.
Natomiast to też była bardzo długa i taka płynna droga, bo jestem zwolennikiem raczej minimalistycznego podejścia do kosmetyków i nie widzę sensu w wyrzucaniu produktów, które mamy w domu, które potencjalnie możemy wykorzystać.
Mhm. Mhm.
Dlatego jeżeli coś Wam się skończy, po prostu przetestujcie na przykład jednego z tych produktów, spróbujcie naturalnych kosmetyków i wtedy sukcesywnie dokupujcie nowe i sprawdzajcie, co będzie u Was jak najbardziej korzystne. Mam nadzieję, że udało nam się zachęcić Was do przetestowania naturalnych kosmetyków. Ja bardzo się cieszę, że jest ich coraz więcej w drogeriach, dlatego zachęcam Was do odwiedzenia Hebe i spróbowania tych produktów, o których dzisiaj rozmawiałyśmy. I przy okazji bardzo, bardzo dziękuję Ci za zaproszenie. Było mi bardzo miło gościć w Urodomaniaczkach.
Proszę bardzo, ja też się bardzo cieszę. Temat kosmetyków naturalnych to jest też temat taki bliski mojemu sercu, więc bardzo się cieszę, że akurat Ty byłaś moim pierwszym gościem. E, dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Pamiętajcie, że widzimy się o osiemnastej za tydzień, tak jak zwykle. Subskrybujcie kanał, lajkujcie filmiki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia.
Cześć!